Dzień dobry. Dzisiejsza scena z Ewangelii, wskrzeszenia tego młodego chłopaka, jakby uświadamia mi coś w ogóle niezwiązane z tematem tej Ewangelii. Mianowicie daje mi odpowiedź, dlaczego wierzę i dlaczego lubię wracać do Ewangelii, dlaczego idę na modlitwę. W tej Ewangelii są jakby dwa światy. Jest świat hałasu, zgiełku i świat ciszy, tam gdzie działa Jezus, tam gdzie jest to wskrzeszenie. I podobnie jest z moim życiem. Myślę, że z życiem wielu z was też. Znaczy, że my żyjemy bardzo często właśnie w różnego rodzaju hałasie. I nie chodzi mi teraz o takie beznadziejne antagonizowanie różnych światów, ale myślę, że wszyscy w pewnym momencie odczuwamy zmęczenie różnymi hałasami. I nie chodzi tu tylko o taki zgiełk miejski, ale o to, co się dzieje w naszych głowach, o to, co się dzieje w naszych sercach, to, co do nas przychodzi w postaci różnych informacji. I znowu nie chodzi mi o to, że tych informacji jest tak bardzo dużo, tylko bardziej mi chodzi o to, że w tych różnych informacjach jest bardzo dużo bałaganu, takiej walki naszych wartości. Nie wiem, ktoś jest na przykład wierzący, traktuje poważnie swoją wiarę i nie wiem, czyta w jednym, drugim, trzecim portalu o którymś z polityków, który próbuje tę wiarę wyśmiać albo zagarnąć dla siebie z różnych stron. I się wkurzamy. Albo, nie wiem, dla nas świat wartości chrześcijańskich, czy w ogóle wiara jest czymś bardzo istotnym, a ktoś próbuje na tym ugrać jakiś interes i się wkurzamy. I znowu jest hałas. Dużo jest takiego hałasu i dlatego warto, to jest moje zdanie, iść na modlitwę, czyli taki moment, w którym zostawiam to wszystko i próbuję znaleźć siebie i Pana Boga. Wyciszyć, jak my to ładnie mówimy. Warto wziąć właśnie Ewangelię, wziąć Pismo i trochę poczytać. Nawet jeśli tego do końca nie rozumiem, to daje to pokój. Generalnie warto iść do innego świata, w cudzysłowie oczywiście innego, w którym jest cisza, w którym jest właśnie to coś, co nazywamy wyciszeniem. Jest odejście od tego całego zgiełku i hałasu. I tam jest życie. Do końca się tego nie da opisać, do końca się nie da tego ponazywać, nie wiem, narysować, ale jakby człowiek czuje, że odpoczywa tak bardzo gdzieś głęboko, bo Pan Bóg jest odpoczynkiem, bo Pan Bóg jest kimś, kto chce też dać nam wytchnienie i myślę, że właśnie warto po to iść na modlitwę. Nie po to, żeby załatwić kolejny interes, żeby, nie wiem, dziecko wróciło na religię, albo żeby, nie wiem, syn się nawrócił, albo żeby Synowa nagle zaczęła chodzić do kościoła. Warto o tym Panu Jezusowi mówić, bo to jest w moim sercu, ale jakby się nie na tym skupiać, tylko skupić się na Nim, na Jezusie, który przychodzi, żeby dać ci pokój, żeby dać ci wytchnienie, żeby dać ci to wszystko, czego potrzebujesz w całym tym hałasie. A więc, żeby mieć takie pragnienie, to najpierw trzeba sobie ten hałas uświadomić. To nie chodzi o to, że ja wiem, że tam gdzieś coś krzyczy, ale chodzi o to, że mam tego już dość. Że widzę, że mnie to gdzieś głęboko dotyka w sercu, że ten cały hałas, ten zgiełk sprawia, że jest mi coraz gorzej i dlatego potrzebuję czegoś innego, potrzebuję ciszy. I myślę, że oczywiście ktoś powie, że wystarczy, nie wiem, poćwiczyć jogę, czy tam uprawiać jogę, praktykować zen, czy jakieś po prostu praktyki medytacyjne, jasne. Ale mówię w kontekście chrześcijaństwa, że oprócz tego, że to wszystko, co mi daje te wszystkie praktyki, właśnie wyciszenie, uspokojenie, przychodzi też duchowy, głęboki pokój, że On jest, że jest w moim życiu, że się tym życiem interesuje, że mogę Go spotkać, że mogę się z Nim podzielić tym, co jest moim życiem, że to jest taki jedyny moment, w którym człowiek czy ja mogę poczuć się totalnie wolnym, totalnie bez maski, pokazując sobie najpierw, a potem Panu Bogu, jaki jestem naprawdę. Żyjemy w czasie i w świecie, w którym nie tylko jest hałas, ale też w czasie i świecie, w którym jest bardzo dużo masek na naszych twarzach, różnych spełniania różnych oczekiwań, które ludzie wobec nas mają, tego, kim jesteśmy, jacy powinniśmy być. I my się do tego dostosowujemy dla świętego spokoju. I myślę, że modlitwa znowu może być takim momentem, w którym przychodzi uspokojenie tego wszystkiego i człowiek może być chociaż przez chwilę sobą. A więc czytając dzisiejszą Ewangelię, zwróćcie uwagę na te dwa światy. Świat zgiełku, hałasu i świat ciszy, w którym Bóg działa, robi niesamowite rzeczy. Dobrego wtorku Wam życzę. Do widzenia.